Mimo że ŁKS jeszcze nie sprowadził żadnego nowego piłkarza w tym letnim oknie transferowym, to wszystko wskazuje na to, że na przestrzeni kilku najbliższych dni ruszy ta karuzela transferowa po stronie ŁKS-u, że poznamy pierwszych nowych piłkarzy ŁKS-u, ponieważ łodzianie interesują się jednym z napastników pierwszej ligi, Arturem Craciunem z Puszczy Niepołomice, a także jednym ze skrzydłowych Lecha Poznań. I w tym odcinku właśnie przedstawię Wam tych piłkarzy, którym interesuje się ŁKS, czego możemy się spodziewać po stronie ŁKS-u w najbliższych dniach, a także jaki piłkarz na pewno nie trafił do ŁKS-u, bo wybrał inny klub pierwszej ligi. Zapraszam, to wszystko w tym filmie. Wiemy, że na pewno w przyszłym sezonie w biało-czerwono-białych barwach, w koszulce z przeplatanką na piersi, nie zagra Julius Erthaler, dotychczas piłkarz GKS-u Tychy, który naprawdę w zespole z Tychów radził sobie dobrze. W tym sezonie 24-25 w pierwszej lidze regularna gra w pierwszym składzie GKS-u Tychy, 7 goli, 4 asysty, zdaniem wielu osób, wielu ekspertów czy też kibiców, jeden z najlepszych ofensywnych pomocników rozgrywających w całej pierwszej lidze. No i wydawało się też, widziałem takie opinie w komentarzach, że dlaczego mówiłem, że Julius Erthaler trafi do ŁKS-u, bo wszystko na to wskazywało. Tak naprawdę wszyscy byli już pewni, że Julius Erthaler trafi do ŁKS-u, ale niestety z perspektywy ŁKS-u na ostatniej prostej rywalizację po tego piłkarza wygrała Wisła Kraków, no i właśnie Austriak podpisał kontrakt z Wisłą Kraków do czerwca 2027 roku na najbliższe 2 lata. Na pewno szkoda, że tak to się potoczyło, no bo Julius Erthaler jest bardzo dobrym piłkarzem. Nie ma co się oszukiwać, że jak na standardy pierwszej ligi jest to piłkarz wyróżniający się, przewyższający pewnie tę ligę, co pokazywał już w barwach GKS-u Tychy, że naprawdę ten pułap jego umiejętności jest zawieszony wysoko, nie bez przyczyn, no bo jest to zawodnik, który chociażby w rodzimej austriackiej ekstraklasie rozegrał ponad 100 spotkań, duża jakość, umiejętność strzelania goli, asystowania, no i naprawdę, naprawdę jeśli chodzi o tych pomocników w pierwszej lidze, to taka czołowa, wyróżniająca się zdecydowanie postać. Szkoda, że nie ma tego transferu do ŁKS-u, natomiast no, są takie informacje, że ŁKS oferował Erthalerowi pensję na poziomie około 60 tysięcy złotych, co naprawdę jest sporym wynikiem jak na standardy pierwszej ligi. Mówi się, że Wisła Kraków proponowała miesięcznie mu 25 tysięcy euro, no więc tutaj naprawdę duża różnica, jakby jeśli jest to prawda, że to rozeszło się o takie pieniądze, o takie kwoty, no to trudno się dziwić ŁKS-owi, że ostatecznie Erthaler do ŁKS-u nie trafia. Tak naprawdę, no mówię, było takie przekonanie, że Erthaler do tego ŁKS-u trafi. W ostatniej chwili Wisła Kraków zainteresowała się jeszcze bardziej tym piłkarzem, pewnie przebiła ofertę ŁKS-u, no ale z drugiej strony pewnie płacenie tych pieniędzy, o których się mówi, że rzekomo tyle Erthaler ma zarabiać w Wiśle Kraków, czyli te 25 tysięcy euro, no to sorry, nawet doceniając Erthalera i to, ile daje na boisku, jakie są jego możliwości, bo one są na pewno duże i tego nie podważam, no to jeśli faktycznie takie pieniądze Erthaler ma zarabiać w Wiśle Kraków, no to ciężko się dziwić ŁKS-owi, że ten transfer nie został sfinalizowany, bo zupełnie szczerze mówiąc uważam, że nierozsądnym byłoby robienie takiego komina płacowego też dla piłkarza dobrego, jakościowego, ale jednak 28-letniego, czyli no to jest piłkarz raczej bez perspektyw, którego za 2-3 lata nie spieniężysz, no tylko będziesz musiał się liczyć z tym, że albo pogra trochę w twoim klubie, ale no pewnie za te 2 lata, gdyby trafił do ŁKS-u, to odszedłby za darmo, albo w najlepszym razie ŁKS by nie zarobił na nim ani złotówki, albo by zarobił po prostu bardzo mało, no więc tu uważam, że jeśli faktycznie rozeszło się to o takie kwoty, to oczywiście szkoda z perspektywy piłkarskiej, że nie ma Erdhalera w ŁKS-ie, bo to mogłaby być taka postać, która gdzieś tam weszłaby w buty Daniego Ramireza i faktycznie byłaby taką dziesiątką rozgrywającym, który dodawałby tę jakość i po prostu posyłałby te prostopadłe podania z drugiej linii. Na pewno takiego piłkarza potrzebuje ŁKS, no ale jeśli tyle kosztował Julius Erdhaler, to nie ma się co dziwić, że go w ŁKS-ie nie ma. Natomiast jak przyznał też dyrektor sportowy ŁKS-u Radosław Mozyrko w rozmowie z telewizją Toja, poza Erdhalerem ŁKS negocjuje czy interesuje się także trzema piłkarzami, jednym zagranicznym, jednym z pierwszej ligi, jednym z polskiej ekstraklasy, więc zobaczymy, kogo tutaj także na radarze ma ten pion sportowy ŁKS-u, bo kto wie, może na koniec dnia okaże się, że ten piłkarz, który w miejsce Erdhalera trafi do ŁKS-u, wcale nie okaże się gorszy od Austriaka, który koniec końców wybrał grę i kontrakt w Wiśle Kraków. Natomiast to jest piłkarz, który do ŁKS-u nie trafi, ale kto może do ŁKS-u trafić? Tutaj w kontekście ŁKS-u takie informacje podało Weszło. Pojawiło się nazwisko Mateusza Lewandowskiego, czyli 26-latka, który ostatni sezon spędził w pierwszej lidze na wypożyczeniu w Chrobrym Głogów, bo tu trzeba powiedzieć, że formalnie jest to zawodnik Wisły Płock, jednak jego kontrakt się kończy. No a ostatni sezon, ostatnie niemal 12 miesięcy spędził na wypożyczeniu w Chrobrym Głogów i poradził sobie na tym wypożyczeniu Mateusz Lewandowski, bo w barwach klubu z Głogowa rozegrał 26 meczów, strzelił 8 goli i zanotował 3 asysty. Oczywiście nie jest to dorobek, który powalałby na kolana, natomiast warto zwrócić także uwagę na to, gdzie grał Mateusz Lewandowski. No inaczej odbieramy 8 goli w ŁKS-ie, w Wiśle Kraków, nie wiem, w Arce Gdynia czy w Ruchu, no a inaczej w Chrobrym Głogów, gdzie naprawdę no tutaj to nie była drużyna, która ani wiele meczów wygrywała, ani zdobywała nie wiadomo jak dużą liczbę bramek, więc z tej perspektywy, gdzie grał i no, występował Mateusz Lewandowski, te 8 trafień to jest naprawdę zupełnie niezły rezultat, no i wszystko wskazuje na to, że ten piłkarz trafi do ŁKS-u. Też co ciekawe, tutaj w szranki o tego zawodnika, o usługi Mateusza Lewandowskiego stanął także Śląsk Wrocław, ale ostatecznie ŁKS okazał się bardziej konkretny i już te rywalizacje, te wyścigi o Mateusza Lewandowskiego ŁKS wygrał. Będzie kwota odstępnego, bo tak jak mówię, jest to piłkarz, który nadal jest związany kontraktem z Wisłą Płock, ale to nie będzie jakaś duża kwota odstępnego.
Też, co ciekawe, bo tutaj zdradził co nieco na Twitterze prezes Wisły Płock, czyli Piotr Sadczuk, że inne kluby, pewnie wchodziło właśnie o Śląska Wrocław, one nie chciały płacić pieniędzy. ŁKS nawet jeśli minimalną kwotę odstępnego zapłaci, no to faktycznie ta kwota odstępnego będzie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po stronie Mateusza Lewandowskiego. Z pewnością nie jest to ta półka piłkarza, co Przemysław Banaszak, bo jego także łączyło się z ŁKS-em. Mówił Radosław Mozyrko, że on także jest na radarach ŁKS-u i zobaczymy właśnie, czy to przyjście Lewandowskiego wyklucza przyjście Banaszaka, czy jeszcze zawodnik Górnika Łęczna właśnie Banaszak trafi do ŁKS-u. Na pewno Mateusz Lewandowski to nie jest ten kaliber co Banaszak. Jednocześnie no te 8 trafień w Chrobrym Głogów to nie jest jakiś zły wynik, ale też dało się wyczytać od początku pracy Radosława Mozyrki w ŁKS-ie, chociaż oczywiście to nie jest jakiś szczególnie długi okres, ale jednak Radosław Mozyrko już na początku, na pierwszej konferencji podkreślił, że on jest bardziej fanem tego, że trzeba te trafienia rozkładać na paru piłkarzy, że według jego obliczeń, no tak mówił, ale pewnie no to ma to swoje potwierdzenie w faktach, że trzeba strzelić te co najmniej 60 goli, żeby awansować do Ekstraklasy, najlepiej bezpośrednio, no to zazwyczaj te bramki rozkładają się na wielu piłkarzy i faktycznie pewnie takiego zdania jest też ŁKS, bo jakby to trzeba powiedzieć jasno, że oczywiście fajnie mieć napastnika, który strzela 15-20 goli w sezonie, ale koniec końców liczy się, wiecie, łączny dorobek drużyny. No tak chyba było, wydaje mi się, w przypadku Stefana Feiertaga, którego ja bronię i uważam, że ŁKS nie powinien z niego rezygnować, no ale to też było tak, że gdy Austriak grał w ŁKS-ie, to strzelał gole, ale to jednocześnie wynikało z tego, że ta cała gra ŁKS-u była właśnie ustawiona pod niego, a czasami to, że nie masz turbo bramkostrzelnego napastnika, ale większa liczba zawodników zdobywa te bramki i te trafienia rozkładają się na kilku piłkarzy, to nie jest jakiś, uważam, gigantyczny problem. No przecież już w 2019 roku tak ŁKS awansował do Ekstraklasy, gdzie był Rafał Kujawa, który strzelił 10 goli, no ale więcej bramek strzelał chociażby Dani Ramirez, a też bliski tej bariery dwucyfrowej liczby trafień był Patryk Bryła. Potem w 2023 roku no parę trafień mieli Stipe Juric, Piotr Janczukowicz, no Balongo tu bez gola, no ale zdecydowanie częściej do bramki przeciwnika trafiał Pirulo, trafiali pomocnicy jak Mokrzycki, Kowalczyk czy Trąbka, także przesunięty na lewe skrzydło Bartosz Szeliga, więc to, że ŁKS nie będzie miał teraz napastnika pokroju Przemysława Banaszaka, wcale nie musi to oznaczać, że ŁKS będzie słabszy. Oczywiście to pewnie nie jest żaden hit transferowy i to nie jest nie wiadomo jakie wzmocnienie, natomiast to też nie wygląda źle. Przede wszystkim Polak, nadal może nie młody, ale jednak piłkarz do rozwoju, który ten prime time, najlepszy okres w karierze powinien mieć przed sobą, no bo Mateusz Lewandowski ma 26 lat, korzystne warunki, niezły sezon za nim, więc tutaj uważam taki rozsądny ruch ŁKS-u, bo oczywiście pewnie nie można tego tak przekładać, ale 8 goli w Chrobrym Głogów uważam, że Licząc tak na moje oko, to może oznaczać jakieś 10 czy 12 goli w ŁKS-ie, co byłoby już naprawdę niezłym wynikiem, jeśli chodzi o Mateusza Lewandowskiego, więc tu uważam, że naprawdę taki okej transfer, przyzwoite, dobre wzmocnienie. No i cóż, jeśli ŁKS faktycznie by ogłosił Mateusza Lewandowskiego, to będę z tego ruchu zadowolony, ale to też będę stale podkreślał, że tutaj tylko taki wstęp, jeśli ŁKS oficjalnie ogłosi przyjście Mateusza Lewandowskiego, to oczywiście nagram osobny film o tym zawodniku, ale tak wstępnie patrząc uważam, że byłby to naprawdę niezły, przyzwoity ruch, jeśli chodzi o wzmocnienie ataku łódzkiego klubu sportowego i uważam, że koniec końców też ŁKS wcale nie musi stracić na tym, że to Mateusz Lewandowski, a nie Przemysław Banaszak trafi do ŁKS-u, bo jeśli te bramki się rozłożą, to ŁKS może nawet z tego po prostu paradoksalnie mieć koniec końców większą korzyść. Bardzo bliski przyjścia do ŁKS-u jest również Artur Craciun, o którym wspominałem, ale przypomnę, zawodnik Puszczy Niepołomice, środkowy obrońca, 26-latek, 33-krotny reprezentant Mołdawii, zawodnik, który przez ostatnie 2 lata występował w Puszczy Niepołomice na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce, ponad kilkadziesiąt występów, jeśli chodzi o Puszczę Niepołomice tego piłkarza, sporo goli, bo na przestrzeni dwóch sezonów 12 goli w Puszczy Niepołomice, rekordzista, jeśli chodzi o gole Puszczy Niepołomice właśnie w Ekstraklasie, jeśli chodzi o Artura Craciuna, do tego kilka trofeów w swojej ojczyźnie, w Mołdawii, na pewno piłkarz ciekawy. No i co? Dlaczego ten transfer jest bliżej realizacji? Po prostu Puszcza Niepołomice poinformowała, że Craciun nie przedłuży kontraktu z Puszczą, że ten piłkarz, jak i wielu innych zawodników Puszczy, odejdzie właśnie z Puszczy po zakończeniu tego sezonu, że to będzie piłkarz wolny. To jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że jeden z czujnych kibiców na Twitterze poinformował, że partnerka Artura Craciuna zaobserwowała ŁKS na Instagramie, na mediach społecznościowych. Zobaczymy, czy jest coś na rzeczy. Sam Radosław Mozyrko też nie ukrywał, że nie ma takiego tematu, bo jest taki temat, mówił Radosław Mozyrko o tym, że jeśli negocjacje pójdą po myśli ŁKS-u, jeśli zakończą się dobrze, no to bardzo możliwe, że Craciun trafi do ŁKS-u i wszystko wskazuje na to, że Mołdawianin, podobnie jak Mateusz Lewandowski, zostanie nowym ŁKS-iakiem, no i da to wzmocnienie na środku defensywy po stronie ŁKS-u. Trzeci gracz łączony z ŁKS-em to Kornel Lisman z Lecha Poznań, 19-letni zawodnik ze sporym potencjałem, 3 mecze w reprezentacji Polski do lat 18. Tu kwestia wygląda tak i to jest rzecz, którą przewidziałem, pochwalę się, bo mówiłem w filmie o Antonim Młynarczyku i generalnie o młodzieżowcach ŁKS-u, z czym ŁKS może mieć problem, nie musi, ale może mieć, że wiele wskazuje na to, że ŁKS będzie chciał na skrzydłach mieć tego nowego podstawowego młodzieżowca. Jednym z nich ma być Antoni Młynarczyk, co naturalne, ale Robert Graf, wiceprezes ŁKS-u, zasygnalizował także, że ŁKS będzie poszukiwał właśnie jakiegoś młodego skrzydłowego do rywalizacji z Młynarczykiem.
No i co, patrząc na rezerwę ŁKS-u, to tam nie ma takiego piłkarza, bo zarówno Mikołaj Lipień, jak i Lamin Coulibaly, czyli dwójka podstawowych skrzydłowych rezerw ŁKS-u w poprzednim sezonie, oni obydwaj nie będą w wieku młodzieżowca w kolejnych rozgrywkach i też w Akademii ŁKS nie ma takiego piłkarza, no więc wiele wskazywało na to, że ŁKS będzie chciał z innego klubu po prostu wypożyczyć jakiegoś młodego gracza na skrzydło. No i tutaj mamy opcję Kornela Lismana, o tym poinformował Przegląd Sportowy. ŁKS ma wypożyczyć tego gracza, ale jest pewien rozstrzał, jeśli chodzi o oczekiwania właśnie w stosunku do Lismana, bo generalnie problem, czy jakby jakieś utrudnienie w negocjacjach polega na tym, różnica zdań polega na tym, że Lech, co naturalne pewnie z perspektywy Lecha, chce zagwarantować sobie w umowie o tym wypożyczeniu, że Lisman musi rozegrać minimalną liczbę minut. Nie wiadomo, wiecie, czy to ma być 500 minut, czy 1000, czy 2000, to także ma znaczenie, ale ŁKS po prostu nie chce tej klauzuli o liczbie minut i to jest jakby w pełni naturalne, bo z perspektywy ŁKS-u, jeśli na lewym dobrze będzie wyglądał i radził sobie Młynarczyk, na prawym Norlin, Arasa, Balić lub ktokolwiek inny, może Jędrzej Zając, ktokolwiek, ale jeśli dwóch innych skrzydłowych będzie lepszych od Kornela Lismana, no to ŁKS nie będzie miał interesu w tym, żeby dawać za wszelką cenę te minuty Kornelowi Lismanowi, tak wiecie, po prostu wyłącznie z racji na zapis, na kontrakt ogrywać właśnie skrzydłowego Lecha Poznań. Negocjacje są zaawansowane, ale właśnie kwestia tej klauzuli i tej liczby minut jest takim rozdźwiękiem, jeśli chodzi o stanowiska obu klubów. Zobaczymy, czy ŁKS dogada się ostatecznie z Lechem Poznań. Gdyby to się udało, to na pewno przyjście Lismana byłoby ciekawe. Oczywiście on zdobył mistrzostwo w tym sezonie Ekstraklasy z Lechem Poznań. Jego wkład nie był gigantyczny, no bo w Ekstraklasie w pierwszej drużynie Lecha to było 13 meczów, 359 minut, jeden gol w wygranym 8-1 spotkaniu z Puszczem Niepołomice. Sporo takich negatywnych słów, jeśli chodzi o Kornela Lismana, w sensie no takim, że to nie był piłkarz, który grał jakoś wybitnie, no ale też ta poprzeczka była zawieszona wysoko, no bo w końcu Lisman grał w zespole mistrza Polski, więc na pewno w ŁKS-ie będzie miał większe pole do popisu ten zawodnik i gdyby to się udało, to zupełnie szczerze uważam, że to byłoby dobre zastępstwo i dobra konkurencja dla Antoniego Młynarczyka, no ale tak jak mówię, zobaczymy, czy oba kluby dojdą do porozumienia. Ja byłbym za Kornelem Lismanem, bo na pewno jeśli jednak w wieku 19 lat nawet dostajesz te niespełna 400 minut i wchodzisz nawet na końcówki, ale jednak w barwach mistrza Polski, to musisz coś prezentować i wydaje mi się, że też dla tego piłkarza, dla skrzydłowego Lecha Poznań ŁKS mógłby być dobrym środowiskiem i taką trampoliną do tego, żeby wypłynąć na pełne wody, żeby się rozwinąć, więc tutaj trzymam kciuki za to, żeby udało się dogadać z Lismanem. Było to po prostu moim zdaniem byłaby optymalna konkurencja dla Antoniego Młynarczyka i to dobrze by obsadziło skrzydła ŁKS-u nie tylko, ale też generalnie pozycję młodzieżowca w łódzkim klubie sportowym na kolejny sezon. Ale jeszcze mamy parę innych tematów, chociażby odejścia z ŁKS-u, nowy sztab trenerski, czy to, gdzie trafi Marcin Matysiak, lubiany przez kibiców ŁKS-u. Możemy rozpocząć od Marcina Matysiaka. Znicz Pruszków tak naprawdę zaprezentował tego trenera właśnie w barwach Znicza. Jeszcze nie było oficjalnego komunikatu, ale przynajmniej gdy to nagrywam, to było takie zdjęcie na mediach społecznościowych Znicza, które tak naprawdę nie pozostawiało złudzeń co do tego, kto zostanie nowym trenerem tego klubu. I tak jak mówi się od dłuższego czasu, Marcin Matysiak poprowadzi ten klub w pierwszej lidze i zupełnie szczerze mówiąc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo Matysiak to jest na pewno ciekawy trener z dużym potencjałem, który zrobił bardzo dobrą robotę w rezerwach ŁKS-u, potem poradził sobie w Ekstraklasie, nie utrzymał drużyny, ale wyciągnął tyle, co mógł na tamten czas właśnie z pierwszej drużyny ŁKS-u i co pozostaje życzyć powodzenia Marcinowi Matysiakowi. Fajnie, gdyby mu się powiodło w Zniczu. No i zobaczymy też, jak będą wyglądać te bezpośrednie ligowe pojedynki ŁKS-u właśnie ze Zniczem Pruszków Marcina Matysiaka, bo to może być no niewygodny rywal dla ŁKS-u, zwłaszcza że Marcin Matysiak przez te ostatnie kilka lat od podszewki poznał filozofię czy sposób gry, czy też poszczególnych piłkarzy ŁKS-u, więc to byłaby naprawdę ciekawa rywalizacja, czyli ŁKS kontra Znicz Pruszków pod wodzą Marcina Matysiaka. Mamy też dwa odejścia i jedno piłkarza z pierwszej drużyny ŁKS-u, chociaż no nie byli to zawodnicy odgrywające większe role, bo jeden z nich to japoński środkowy pomocnik grający wyłącznie w rezerwach, czyli Yuya Kamon, drugi to Oliwier Sławiński, trafił do ŁKS-u Sławiński 2 lata temu z Zagłębia Lubin jako naprawdę spory talent. No i co, Sławiński miał tam kilka minut, trochę minut w Ekstraklasie. W tym sezonie w pierwszej lidze pojawił się raz na ostatnie pół godziny ze Stalą Stalowa Wola, nie zrobił nic szczególnego na murawie i to jest trochę niewypał transferowy. Pewnie oczekiwaliśmy czegoś więcej po Sławińskim, że wejdzie, wgryzie się do tej pierwszej drużyny ŁKS-u, to się nie udało. No i od teraz oficjalnie Sławiński zagra w innym klubie pierwszej ligi, czyli Stali Rzeszów. Takie optymalne środowisko dla tego piłkarza, bo to wciąż jest młodzieżowiec, to jest 20-latek, a wiemy, że Stal Rzeszów lubi stawiać na tych młodych zawodników, więc może w Stali uda się pokierować losy temu piłkarzowi w dobrym kierunku. W ŁKS-ie chyba to nie do końca wyszło i jednak na dłuższą metę wymagania od tego piłkarza były większe. No chociażby to, że zapisze jakąś kartę w pierwszej drużynie ŁKS-u, a to się nie udało, bo te pojedyncze występy, minuty Sławińskiego, no to były tak naprawdę epizodyczne momenty, ale nic więcej, jeśli chodzi o karierę tego zawodnika w pierwszej drużynie ŁKS-u. No i jeszcze został zaprezentowany sztab oficjalny, sztab trenerski, czyli no współpracownicy Szamona Grabowskiego, pierwszego trenera ŁKS-u. Wiemy, kto będzie z Grabowskim współpracował. Trzech asystentów, jeden z nich znany i lubiany Ryszard Robakiewicz. Było zapowiedziane, że Robakiewicz zostanie w ŁKS-ie i to się wydarzy i słusznie, bo Robakiewicz tym, co zrobił jako pierwszy trener, zasłużył na to, żeby zostać w ŁKS-ie. Ale poza nim mamy też Dawida Pędziałka, który pracował od 2022 roku w GKS-ie Jastrzębie, a od 2023 roku jako pierwszy trener i udało mu się utrzymać właśnie zespół GKS-u Jastrzębie na szczeblu centralnym w drugiej lidze. Jest też Marcin Zubek, który ostatnie 4 lata przepracował w roli asystenta trenerów w Ruchu Chorzów i Widzewie. No tutaj nieszczególne koneksje, no ale wiemy, jak to wygląda. Jest też no taka ważna informacja, która pewnie nie jest odebrana dobrze przez kibiców ŁKS-u, ale jako trener bramkarzy zostaje Michał Zapart i to on będzie czuwał nad rozwojem, kto wie, być może nadal Aleksandra Bobka, ale przede wszystkim pewnie Łukasza Bomby i Huberta Idasiaka. No i to takie główne informacje, jeśli chodzi o ten nowy sztab szkoleniowy Szymona Grabowskiego. Reszta tak naprawdę niezbyt się zmienia. A jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się w kwestii młodzieżowca, o którym wspominałem, że ŁKS może mieć z tym problem, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu, bo właśnie w nim przeanalizowałem ten temat. Zapraszam do oglądania.